Korona cierniowa Pana Jezusa. Na wewnętrznym dziedzińcu zebrali się oprawcy, siepacze i inni zbirowie. Motłoch uliczny też chciał się wcisnąć, ale żołnierze rzymscy otoczyli cały dziedziniec i nie wpuścili nikogo. W tym czasie już zaczęto koronowanie Jezusa cierniem. Żołnierze śmiali się i szydzili, podżegając tym dręczycieli do zadawania Jezusowi większych mąk. Śmiech i żarty żołnierzy podniecały tę zgraję do coraz większego lżenia i urągania naszemu Panu. Przygotowali stołek, który posypali ostrymi kamykami i skorupami ostrymi z czerepów. Przygotowawszy siedzenie, zdarli z Jezusa wszystkie szaty i narzucili mu krótki czerwony płaszcz żołnierski, podarty ze starości i nie sięgający nawet do kolan. Teraz przywlekli Jezusa i posadzili go na stołku i zaczęli wtłaczać koronę cierniową na jego głowę. Korona była wysoka na kilka dłoni. Pleciona była gęsto z trzech gałęzi cierniowych, grubych na palec. Użyto do tego trojakiego rodzaju cierni, podobnych do naszego głogu, szakłaku i tarniny. Kolce z rozmysłem zwrócone były prawie wszystkie do środka. U góry przypleciona była wystająca obwódka z jakiegoś ciernia, podobnego do jeżyny. Tędy ujmowali siepacze koronę w rękę. Korona zrobiona była tak, jak szeroka taśma. Przybrała więc kształt korony dopiero w ten czas, gdy opasali nią Jezusowi głowę i z tyłu mocno związali. Ciernie zwrócone do środka wnikały głęboko w głowę Jezusa. Do ręki dali mu grubą trzcinę, zakończoną kością, a wszystko to robili z szyderczym namaszczeniem, jak gdyby uroczyście koronowali go na króla. Teraz dopiero zaczęli znęcać się nad nim. Wydzierali mu trzcinę z ręki i bili nią w koronę, by kolce głębiej wbijały się w głowę.
Krew zaczęła spływać Jezusowi po twarzy i zalewać mu oczy, a oni klękali przed nim, bili go i pluli mu w twarz, krzycząc: Bądź pozdrowiony, królu żydowski. Wreszcie, wśród śmiechu piekielnego, wywrócili go ze stołkiem na ziemię, lecz zaraz poderwali go i posadzili na nowo, raniąc o skorupy ciało jego. Nie zdołam powtórzyć, na jakie nikczemności wysilali się ci łotrzy, by naigrywać się z umęczonego Zbawiciela. Ach, jakież straszne pragnienie dręczyło Jezusa, gdy skatowany tak nieludzko i poraniony przy biczowaniu, dostał febry i gorączki. Drżał na całym ciele, a ciało to na bokach powyrywane było miejscami aż do kości. Język jego ściągnięty był kurczowo. Pałające, spalone usta były otwarte, a zwilżała je krew spływająca z najświętszej głowy. Zaślepieni okrutnicy zaś obrali sobie te święte usta za cel swych obrzydliwych nieczystości i plwocin. Tak dręczono Jezusa około pół godziny, a oddział żołnierzy otaczający szeregiem pretorium bawił się tym widowiskiem, dając poklask siepaczom. I tak przyprowadzili Jezusa drugi raz do Piłata, skatowanego, pokrytego ranami, zlanego własną krwią. Straszna korona cierniowa raniła go do głębi mózgu. Krew zalewała mu oczy, a on zwracał je miłosiernie na zebrany tłum. Módlmy się i prośmy Boga, abyśmy nigdy nie przyczynili się do zadania Jezusowi żadnego bólu i nie włączali się do wciskania cierni do Jego przenajświętszej głowy, aby nasze myśli i modlitwy były zawsze skierowane do Boga, naszego Ojca. Dziękujemy za wysłuchanie. Szczęść Boże. Nasze Radyjko.